Cześć, dzisiaj witam w moim narożniku z zaniedbanymi poziomkami. Odkryłem, że mam poziomki indyjskie dzięki rozmowie z dwoma, z dwójką sąsiadów. Otóż tak, tutaj mamy poziomki normalne, jedzone przez ślimaki, no ale generalnie normalne, ok? Natomiast tutaj jest poziomka indyjska. Na czym polega różnica? Zwykła poziomka kwiaty ma skierowane do góry. Kiedy owoc się zawiąże i zaczyna dojrzewać, zaczyna schodzić w dół, chować się pod listowiem. Poziomka indyjska, po pierwsze, owoc ma bardziej kulisty, a po drugie nie chowa się w dół. Ona cały czas idzie oj, prosto do góry. Ten owoc jest super dobrze widoczny. E, roślina jest też bardzo e, plenna, to znaczy puszcza mnóstwo, mm, mnóstwo pnączy. Przed chwilą już wyrwałem jedną, teraz widzę, że, że mam kolejne. Generalnie wygląda o, jak taka malinotruskawka, nawet bym powiedział. E, a natomiast liście i cały pokrój przypomina najbardziej poziomkę. Myślę, że najłatwiej z nią właśnie pomylić tą roślinę. Mm. O, tutaj mamy liście e, tej poziomki indyjskiej. E, tu mamy liście zwykłej poziomki. Dla porównania. Tutaj też liście. No, no właśnie. <laughs> Której? Tu są liście zwykłej poziomki, duże. Tu liście poziomki indyjskiej. No, może trochę mniej szpiczaste brzegi. Eee, ciężkie do rozróżnienia, natomiast po owocku, e, z tą jego kryzą jest bardzo łatwo odróżnić. E, natomiast tak, sam owoc e, jest bez smaku. To jest e, no, absolutnie zero zero smaku. Mm, z tego co czytałem, to stosuje się to bardziej jako roślinę okrywową. O, tutaj widzę, że jest kolejna roślina, a to już u sąsiadki to najmniej tylko... A nie, też ode mnie przychodzi. Też ode mnie przychodzi. Generalnie będę e, chyba usuwał je u siebie, bo zajmują miejsce zwykłym poziomkom, które są bardziej przydatne. E, aczkolwiek trzeba przyznać, e, że są bardzo ładne. E, głównie przez to, że ten owoc jest tak ładnie wystawiony do góry. Nie wiem, jak wyglądają kwiaty, bo się nie przyjrzałem. Inaczej nie trafiłem. E, bo tu już mamy... Tak, tam, tam już nam się O Jezu, nie widzę, nie widzę, brakuje ręki. Tak, tam się już zawiązuje owoc, więc, więc kwiatów nie widać. No, ale okej, czyli poziomka indyjska, rozetka, kulisty owoc. Nie ma sensu zrywać, <laughs> bo jest niesmaczny. Mm, okej, tyle. Dzięki, cześć.